Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim. Mamy 8 marca. Tak wyglądają ule. No ruch na pasiece, no ale też 18 stopni pokazuje termometr. Także jest bardzo ciepło. Tutaj jeszcze do słońca jak dostawi, to 18 stopni na pewno jest. No i na pasiece ogromny ruch. A ja chciałem sobie dzisiaj tak zobaczyć, jak pszczołom poszło to pobieranie ciasta, które im dałem ostatnio. To już było chyba z 3 tygodnie temu, jak to ciasto im podałem. No i zobaczymy, do jednego zajrzymy. A może do tego, tu mam tą przeźroczystą powałkę, więc zobaczymy jak to tutaj wygląda. Zobaczcie, daszek ściągnąłem i ciasto. Więc ciasta pszczoły sobie nie pobrały, więc widocznie go nie potrzebują. Że w tym ulu pszczoły ciasta nie coś tam pobierają, ale bo są, no, nie wiem, czy to będzie widać, pobierają sobie to ciasto, ale go nie potrzebują. Tutaj jeszcze zobaczymy, czy mają pokarm, no ale jakby nie miały pokarmu, to by pobierały ciasto. A pokarm przynajmniej w tych górnych ramkach na pewno jest. Tak to wygląda w tym ulu. Zerkniemy sobie jeszcze do kolejnego. Tam też mam tą plastikową powałkę przeźroczystą, więc zobaczymy, jak to wygląda w kolejnym. Ok, zobaczmy jeszcze tutaj. W tym tak to wygląda. Też pszczoły znoszą pyłek. Ok.
Ocieplenie pszczołom zostawiam, bo mają jeszcze przyjść zimne dni, więc w przyszłym tygodniu nawet ma być na minusie znowu temperatura, więc ocieplenie pszczołom lepiej zostawić. No tutaj pszczoły pobrały ciasto. Trochę im tam jeszcze zostało, ale większość z tego ciasta zostało pobrana. Więc ul ulowi nierówny. Gonimy, żeby ich nie zgniatać. Tak to wygląda w tym ulu. Już patrzę, czy jest pokarm. Ciężko to tak ocenić, ale... No ale widocznie tu pszczoły potrzebowały tego pokarmu, bo go pobrały po prostu. Jeszcze zobaczmy. Jeszcze coś zostało, to już całe jest wyjedzone. To spokojnie można zabrać. Okej, tutaj pszczoły całe ciasto praktycznie wyjadły. Tutaj obok ul, w ulu obok ciasto praktycznie nieruszone, tylko na środku wyjedzone. Także mamy te różnice w rozwoju poszczególnych uli. Idziemy zobaczyć następnego, a tutaj mam jeszcze jakieś ciasto, więc może im jeszcze trochę tego ciasta podam. No i jesteśmy przy kolejnym ulu. Zobaczmy, co tutaj słychać. A tutaj ciasta nie podawałem, bo tutaj pszczoły po prostu miały pokarm. Więc dlatego tutaj tego ciasta im no nie podałem. Możemy ściągnąć i zobaczyć, czy ten pokarm nadal tu jest. Nie wiem, czy tam będzie widać, ale jest pokarm. U góry ramek na pewno pokarm pszczoły mają. Ok. Tak zamykamy i możemy jeszcze popatrzeć. Możemy popatrzeć jeszcze do tych dwóch. Do tych dwóch tutaj też pszczołom pokarm. Pokarm, z tego co pamiętam, podawałem. Zobaczcie, tutaj wygląda to w ten sposób. Pszczoły pobierają pokarm, ale są gdzieś pewnie w połowie.
Także tu im damy spokój. No i zobaczymy jeszcze tutaj. Zobaczcie, tutaj też pszczoły pokarm pobierają, ale mają jeszcze sporo, sporo tego pokarmu. A tak wygląda ten ul przez właśnie te pajączki. Ok. No i tak wygląda sytuacja we wszystkich ulach. Sytuacja z pobieraniem ciasta cukrowego. No tylko w jednym ulu całe to ciasto, to pół kilograma, które podałem no już ponad 2 tygodnie temu, zostało pobrane. To jest ten ul. Tutaj mam jeszcze drugie pół, które mi zostało gdzieś tam w magazynku. To podam tym pszczołom. Wydaje mi się, że to jest taka dość silna rodzina, więc żeby im tego pokarmu nie zabrakło. A też przyszły tydzień ma być ochłodzenie, znowu ma być śnieg i temperatury takie koło zera, więc podam im dla świętego spokoju, żeby miały. Tym bardziej, że jako jedyny ul właśnie pobrał to ciasto. Okej. Okej. I tak wygląda pasieka 8 marca około godziny 14, 14:30. Ruch bardzo duży, pokarm w ulach prawdopodobnie był, no bo tylko w jednym ulu pszczoły pobrały ciasto cukrowe w całości, które im podałem. W tym ulu też im to uzupełniłem. Tu zobaczcie, jakiś trzmiel próbuje się do ula dostać, ale pszczoły go pewnie nie będą chciały wpuścić i go będą próbować odgonić. Pszczoły się trochę na mnie zezłościły. Jakaś jedna mi tutaj do kapelusza dolatuje, próbuje mnie urządlić, ale myślę, że jej się to nie uda. Jakaś strażniczka. Tam trochę pogrzebałem w tym ulu, bo to ciasto jest takie grubsze i ten daszek mi się tak nie do końca domyka, jak dam to ciasto, ale udało się je trochę tak spłaszczyć, żeby daszek się domknął. Okej, to chyba tyle na dzisiaj z pasieki w Beskidzie Niskim. Zobaczcie, jaki piękny motyl na ulu.
No i piękne też widoki. Na takie widoki całą zimę się czeka. Na pasiece. Jak to wszystko żyje i lata. Na ten moment wszystkie 8 uli przezimowane. We wszystkich ulach są pszczoły. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie na wiosnę, no bo to aktualnie takie przedwiośnie, jeszcze pewnie trochę tych zimnych dni będzie, ale na ten moment wygląda to w ten sposób i wszystkie rodzinki przezimowały. Okej, chyba wszystko, co chciałem pokazać, powiedzieć, powiedziałem. Pszczoły znoszą pyłek w wielkich ilościach, a tymczasem trzymajcie się i do następnego filmu. Hej!